Obstawiłeś mecz i znowu przegrałeś? Mamy dla Ciebie rozwiązanie. Nasza grupa analityków zrobi wszystko za Ciebie. Wejdź na stronę twojawygrana.pl, wybierz dowolny pakiet i ciesz się zyskami. Gwarantujemy zysk lub zwrot pieniędzy. Jeżeli potrzebujesz więcej informacji, napisz do mnie na Instagrama lemon.kamil i otrzymaj całkowicie za darmo bonus startowy.
Kurwa jebana mać. Taka fajna konferencja, tak... Z takim uśmiechem wracałem i chuj, prawko teraz straciłem. No ja pierdolę, no o jeden, o jeden i nic nie da rady zrobić. 111 miałem i chuj. Ogólnie mordeczki to mi trochę smutno, że straciłem to prawko. Ale tak sobie myślę, że ogólnie to ja jestem optymistą. Co mi da płakanie nad rozlanym mlekiem. Straciłem te prawko. Jeździć i tak będę. Mam nadzieję, że mnie nie złapią i na 6 miesięcy mnie nie zabiorą. Hit. Może tak sobie myślę, że ostatnio bardzo dużo rzeczy mi wychodziło, tak przynajmniej z mojej perspektywy. Może musiało być tak trochę lipa. No ale szkoda, że to prawko straciłem. Kurde, i to o jeden, wiecie? Było tam 60, a ja jechałem 111. Jeszcze mówię do nich pewnie specjalnie tu staliście, bo normalnie jest 80, ale ogólnie jakby nie padał deszcz, to i tak bym dostał chyba 2,5 tysiąca, bo normalnie tam lecę 200. Okej, trudno. Przejebane ci. Jeszcze teraz jak wracam, to dwa fotoradary mi pierdolnęły fotkę. Nie wiem, jak to teraz jest. Znaczy no w sumie i tak bym nie podał swoich danych, że to ja jechałem. A nie wiem, jakie teraz stawki są. Mi się wydaje, że nie wiem, 70, 90 tu jest na krajówce. A jechałem między 140 a 160. To nie wiem, jakie teraz mandaty są. Za tą stratę prawka dostałem 1500 zł. Myślałem, że i tak więcej. No ale lipa, że prawko stracone. Ale już w sumie nawet nie chce mi się złościć, bo w sumie mam wyjebane. Co będzie, to będzie. Kurwa, jeszcze mam godzinę, bo cały czas deszcz napierdala i... Pff, dobra, jebać. I dojechałem do domku, więc najważniejsze. Tak sobie teraz w sumie jest mi lepiej, bo pomyślałem, że to mój błąd, że straciłem te prawko, bo nie chciał od jakiegoś dłuższego czasu. No od miesiąca jeżdżę na Janosiku, a teraz coś mi się nie chciał włączyć. Zamiast go przeinstalować, jeździć dalej na Janosiku i 100% by była ta kontrola gdzieś zaznaczona i bym zwolnił i by mi nie zabrali prawka. Więc mój błąd, więc A teraz sobie tak myślę, że normalnie będę jeździł przecież na Janosiku. I chuj, bez prawka też mnie nie powinni znaleźć, jak będę złapać, jak będę cały czas jeździł na Janosiku. Dobra, idę spać. Aha, jeszcze jedno. Chyba nie myślicie, że ja tak długo jechałem z Warszawy, bo po 24 skończyłem wywiady, wsiadłem w auto i jechałem do Gdańska, tylko musiałem jeszcze w kilka miejsc jechać po daninę. Ale już jestem w Gdańsku, więc normalnie wiadomo, żebym był kurwa szybciej, 2:30, max 3 godziny.